Siema widzowie, dzisiaj otwieramy takiego oto boksa z Pokémon T C G. Na sam start witają nas takie promeczki. Takie ładne i moneta oczywiście. Tu jest karta promocyjna z Ralts. I ostatnia karta to karta promocyjna z Riolu. Dobra, to teraz przechodzimy do boosterów. A sześć. I są nas dwa z najnowszego dodatku, czyli z Mega Evolution. To ja tu wszystkie wyjmę. I zaczniemy otwierać od Surging Sparks. Jest Zweilous, Rotom, Togepi, Helioptile, Paldean Tauros, Technical Machine Fluorite, Ninetales, Magneton, Glimmet i Tapu Lele. Nic ciekawego w pierwszej nie było. Teraz druga. Więc kod, jakby ktoś chciał. Okay. Vibrava, Klefki, Fuecoco, Glimmora, Flapple, Alolan Dugtrio, Łuczen, Dhelmise, Babirian Berry, o i Kilowattrel E X, w końcu jakaś, jakiś drop. Chodzimy do trzeciej saszetki z Journey Together. Kodzik, Torchic, Iono Swortrel, Squawkabilly, Ens Clank, Spiky Energy, Super Potion, Ens Darmanitan, Karrablast, Caterpie i kolejny drop, Paldean Clo-, Clodsire. Okej. Otwieramy drugą saszetkę z Journey Together. Kodzik. Okay. Rockruff, Caterpie, Magmar, Hops Wooloo, Toedscool, Ens Darmanitan, Lokix, Lotad, Galarian Stunfisk i Lillie's Ribombee. Okay, w tej saszetce niestety nie było żadnego dropu. Teraz otwieramy pierwszego boostera z najnowszego setu, czyli z Mega Evolution.
Prawie najnowszego setu. Kodzik, Nickit, Miltank, Kirlia, Drizzile, Ninetales, Mystery Garden, Frosmoth, Vulpix, Clawitzer i Lunatone. Okay. W kolejnej saszetce nie było dropu, to już ostatnia z Mega Evolution. Kodzik, Corphish, Fearow, Litleo, Tinkatink, Strange Timepiece, Celebi, Volcanion, Kirlia, Steelix i Yveltal. Okej. Kolejna saszetka bez dropu, ale dwa dropy. I to koniec saszetek. Tu są te dwa dropy z saszetek. To jest ten Kilowattrel, a tu ten Clodsire. Dalej sprawdzamy, co kryje się w tym boksie. Kurde, nie mogę tego wciągnąć. O, dobra. Są naklejki z Mega ma, ma, Mawile, z tego co dobrze kojarzę. Tu jest z Mega Latiosem lub, la, lub no nieważne. Mega Latiosem chyba. A tu Mega Gardevoir i Mega Lucario. I ostatnią rzeczą w tym zestawie jest taki mini albumik z tymi czterema mega ewolucjami. To by było na tyle w tym filmie, więc dziękuję za oglądanie i do następnego. Jak wytrwaliście do tego momentu, możecie napisać dobry opening. A ja jeszcze raz pokażę wam, co wypadło mi z, z tych saszetek i co było w tym boksie. Wypadł mi Paldean Clodsire, Kilowattrel, yy, tyle kart, tyle kart, no, naklejki z Lucario, z Latiasem chyba, z Mega Gardevoir, z Mega Mawile. Jakby ktoś chciał te kody, to tu jest pierwszy, to jest drugi, to jest trzeci, to jest czwarty, to jest piąty i tu jest szósty. Moneta, I zapomniał o promeczkach. Tu jest ta z Riolu, tu jest z Ralts, z Kirlią. Dzięki za oglądanie i do następnego razu.